Witajcie przyjaciele, dziś wracamy do świata, w którym gigantyczne roboty i potwory ścierają się ze sobą i dzielę się z wami tym, co do tej pory wiadomo o Pacific Rim trzy. Pierwszy film, wydany w dwa tysiące trzynastym roku, pod reżyserią Guillermo del Toro, zapewnił oszałamiające wizualnie wrażenia. Starcie gigantycznych robotów Jaeger z potworami kaiju na stałe zapisało się w pamięci kinomanów. Drugi film, Pacific Rim Rebelia, obrał inny kierunek z młodszą obsadą i spotkał się z mieszanymi recenzjami. Mimo to fani serii od lat z niecierpliwością czekali na trzecią część. W szczególności wielu pragnie odzyskać atmosferę stworzoną przez pierwszą część. Guillermo del Toro wielokrotnie wyrażał chęć powrotu do tego świata. Jednak studio jeszcze tego oficjalnie nie potwierdziło. Animowany serial Netflixa, Pacific Rim, The Black, od dłuższego czasu trzyma fanów w napięciu. Zdjęcia do filmu Pacific Rim trzy oficjalnie się nie rozpoczęły i nie ogłoszono daty premiery. Jednak popularność gatunku i wciąż rosnąca atrakcyjność koncepcji gigantycznego robota nie wykluczają całkowicie takiej możliwości. Czy uważasz, że seria Pacific Rim powinna wrócić do kin? Podziel się swoją opinią w komentarzach, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału. Do zobaczenia w kolejnych newsach.